Oryginalne akcesoria dla Huawei'a P trzydzieści Pro. Co możecie wybrać, co możecie kupić, co możecie znaleźć w naszym sklepie pancernik kropka e u dla właśnie tego smartfona z oryginalnych case'ów? Zobaczcie. Pierwsza propozycja, Silicone Case. Etui jest naprawdę funkcjonalnym dodatkiem dla tego telefonu. Nie tylko podkreśla nowoczesny wygląd urządzenia, ale także zabezpiecza go przed zarysowaniami i zabrudzeniami. Tutaj widzicie go w kolorze czarnym, ale również występują inne wersje kolorystyczne. Etui jest przeznaczone tak naprawdę do codziennego użytku. Świetnie zabezpiecza smartfona przed zarysowaniami, przed, zachowuje przy okazji bardzo minimalną grubość, jest elastyczne, lekkie, smukłe, naprawdę dobrze dopasowane. A elegancki i minimalistyczny wygląd i gładkie wykończenie prezentują naprawdę fajny wygląd tego otóż to smartfonu. Oczywiście wykonane z wysokiej jakości silikonu, bardzo dobrze dopasowane do wycięć, jak i również kształtu samego smartfonu. W odpowiednich miejscach są wycięcia na mikrofony, aparaty. Wszystko naprawdę leży fajnie, delikatnie, mile w dłoni. Wnętrze etui wyścielone jest czymś w rodzaju alkantary, czyli ewentualne włożenie, wyjmowanie smartfonu nie powinno stanowić problemów, nie powinno go porysować z tyłu. Wasz P trzydzieści Pro naprawdę będzie wyglądał po wyjęciu z tego etui jak nowy. Następna propozycja Huawei P U Case, czyli case w całości praktycznie wykonany z poliwęglanu. Na tyle samego etui widzimy delikatny wzór przypominający nam strukturę karbonu. Jednakże oczywiście nie jest to prawdziwy karbon, ale bardzo dobra imitacja. Boki samego case'a wykonane z troszeczkę już nie tak twardego materiału, dzięki czemu bardzo dobry i łatwy macie dostęp do przycisków. Oczywiście boki są również idealnie chronione wycięcia na wszelkiej maści złącza, czy też to mikrofony, kable U S B typ C, głośniki dopasowane są bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie aparatów, delikatnie podniesione tył samego etui w miejscu, gdzie one się znajdują, więc też będzie to dobrze chronić. Wygląd, powiem Wam, nowoczesny, szczerze mówiąc całkiem ładny. Może się każdemu z Was podobać. Trzecia propozycja dla Huawei'a P trzydzieści Pro jest to Huawei Clear Case, czyli propozycja dla osób, które lubią widzieć tył swojego telefonu, zobaczyć, jak wygląda, jak został zrobiony, jak go zaprojektował producent. No i cóż, te etui całkiem twarde, trzeba przyznać. Tył całkowity, całkowicie zrobiony z plastiku, czyli twarde, przezroczyste pleksi. Boczki troszeczkę większe, dzięki czemu możecie swobodnie włożyć wasz smartfon do tego etui. Ochrona aparatów na wysokim poziomie, ponad milimetr podniesione jest etui w okolicach aparatu, więc bardzo dobrze to wygląda. Miejsce na wycię-, na wszelkiej maści złącza idealnie dopasowane, czy też do wycięcia na Głośnik, na port U S B typ C, na mikrofony. Pasuje to idealnie. Dostęp do przycisków jest dosyć dobry z racji tego, że w miejscu, w którym one się znajdują, materiał jest troszeczkę większy, więc klikalność jest na wysokim poziomie. No i cóż, etui ma szansę nie zmienić swojego koloru z racji tego, że z tyłu mamy pleksi, które praktycznie nie zmienia swojej barwy, więc przez długi czas będziecie mogli się cieszyć wyglądem i kolorem tego, co prezentuje Wasz P trzydzieści Pro z tyłu. Czwarta propozycja jest dla fanów wszelkiej maści portfeli, otwieranych klapek, zamykanych etui, czyli Huawei Wallet Cover. Cóż to za etui? Wykonane z materiałów przyjaznych środowisku, przypominających skórę, jednakże nie jest to oczywiście naturalna skóra. Portfel całkiem ładnie wyglądający, praktycznie czarny poza logiem Huawei z przodu, z tyłu część o wiele twardsza, przednia miększa. Oczywiście mamy możliwość schowania tutaj dokumentów, kart, jak i również jest przegródka, gdzie możemy włożyć jakieś większe nasze banknoty i tym podobne rzeczy. Oczywiście dostęp do przycisków jest, gdyż w tym miejscu etui nie posiada swojej części chroniącej. Dopasowanie wycięć, czyli aparatów, przycisków, głośnika, mikrofonów naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Część, w którą wciskamy telefon, jest plastikowa, część, która jest klapką, jest stworzona z tworzywa, jest dosyć miękka. Oczywiście po otwarciu od razu telefon powinien Wam się wybudzić. Ostatnią propozycją jest etui Smart View Flip Cover, czyli również portfel, jednakże z transparentną częścią, na której możecie sobie podejrzeć różnego rodzaju powiadomienia, godzinę, temperaturę, datę, czyli wszystko to, co możecie zobaczyć właśnie na tej części ekranu. Jest ona transparentna, zrobiona z dość twardego plastiku, więc raczej wytrzymała. Reszta samego etui zrobiona z materiału przypominającego skórę, jednakże nią oczywiście też nie jest. Część, w którą umieszczamy smartfon, jest zrobiona z twardego plastiku. Dostęp do przycisków bezproblemowy z racji tego, że tej części etui po prostu nie ma. Wycięcia na wszelkiej maści złącza czy mikrofony, gniazda głośnika U S B typ C bardzo dobre, jeżeli chodzi o aparaty, delikatnie podniesione w tym miejscu etui, więc powinno je chronić. Oczywiście etui dla fanów tego typu rozwiązań, czyli jeżeli tylko i wyłącznie chcecie sprawdzić, która jest godzina, nie musicie wybudzić telefonu, a widzicie to bezpośrednio poprzez etui. Tak wygląda cała gama rozwiązań oryginalnych akcesoriów dla Huawei'a P trzydzieści Pro.
Które waszym zdaniem jest najciekawsze, które waszym zdaniem wygląda najlepiej? Dajcie znać w komentarzu. Oczywiście wszystkie z tych etui możecie znaleźć w naszym sklepie pancernik kropka e u. Linki do nich oczywiście macie pod filmem, więc jeżeli tylko chcecie je nabyć, to zapraszamy tam. Na dzisiaj to już tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejne porównania różnego rodzaju akcesoriów do różnych smartfonów, to nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Na dole linki do wszystkich naszych społeczności, link do naszego sklepu. Oczywiście, jeżeli potrzebujecie jakichś akcesoriów, to wiecie gdzie zajrzeć. Trzymajcie się. Cześć!